Yo, siemano, z tej strony IronMacho, a to jest krótki odcinek informacyjny. No to wiadomo, jak krótki odcinek informacyjny, to ogólnie będzie o moim kanale i o mnie. Teraz gramy w sumie na Mineplexie, tak, chyba tak, na Mineplexie, dobrze pamiętam, serwer. Ale idąc dalej, Jezu, jak oni strzelają, ja nie nadążam. Chyba przegramy to. Ale tak, będę zastanawiać się, Macho? Czy ty nagrywasz? Ale to prawda? Powiem tak. Nie. <laughs> Wcale tego nie robię. Nie, no tak naprawdę to robię, to w sumie to po co ja to nagrywam, nie? Po co? O, <laughs> wyszedłem i mnie zabili, widzicie? Ach, ludzie mnie lubią jednak na tym Mineplexie. Zawsze we mnie celują. Bo jestem najsłabszym ogniwem. Ale Boże, teraz nie gadajmy o grze, to ja miałem mówić o moim tym kanale, a nie o grze. Czemu ja nie umiem grać w Minecrafta? W sumie nie wiem, czemu nie umiem grać w Minecrafta. Kiedyś umiałem. Tak. Jak jesteśmy już w sprawie Minecrafta? No to ogólnie ten kanał będzie się kierował tą grą, tak? Może tak ujmijmy. No bo co innego mogę nagrywać? Na tym kompie. Na tym kompie tak naprawdę nic nie nagram. No taki jest trochę słabiutki jest, no. Przepraszam, no. Mój komputer trochę słabiutki, więc naprawdę będzie tylko z Minecrafta. Chyba że jak moi koledzy, czyli moja ekipa, z kim nagrywam, będę nagrywał, bo w sumie... No, z kim będę nagrywał? O, czekaj, o, jestem. Ej, z kim będę nagrywał? Czekajcie, zobaczę, jaka to gra. Tu. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Nie znam gry. Znaczy nie kojarzę, dobra, mniejsza jaka to gra. No to tak. Uff, straciłem wątek. A, może... No Jezu, miałem te F5 brać. Oho, nie. Jednak... Nie, to jest w sumie spoko, fajna gra. No, w ogóle tylko E, U, A, I, A, U. Tylko to mówię, tak naprawdę. A, czekajcie, ja to skakać nie mogę. Bo wtedy ten, bo to się traci jakby. A zombiaki odpychają, się traci życie. No, cześć zombiaczku. To tam? Już do mnie nie wpadniesz. Hehehe. Lamusek. Dobra. Boże, ile tu tych stringolców. Spokój. Już mogę? Już mogę biegać? A, to trzeba iść do światła. Czekajcie, o nie, zombiak. Przepraszam, nie bij. No chłopaki, poczekajcie, bo nie nadążam. O, dziękuję wam. Dobra, poczekali na mnie. No to tak. No mówię, że no mój komputerek na razie jaki mam, to się w sumie nie nadaje do takich większych nagrywek, jak na przykład fabuła w Minecrafcie, czy inne typu rzeczy, na przykład CS, na przykład takie gry.
Lub, nie wiem, Garry's Moda może jeszcze, bo nie wiem w sumie. Można byłoby nagrać, tylko mówię, potrzebuję ekipy. Moja ekipa na razie nie ma. Tacy co ogólnie gadam, o kurde, gadam, gram, no i takie typu rzeczy. Ogólnie, o Jezu, jak mnie wydziumał. Chłopaki, poczekajcie, no 9 sekund chyba poczekacie. No. Już. Dalej mówiąc, no to jak mówiłem, no z tym Garry's Modem, po prostu potrzebuję ekipy. Jeśli nie będzie ekipy, to nie nagrywam. Jeśli będzie, to będzie spoko. Dalej. CS w sumie mógłbym nagrywać, ale no lagi to raczej nie pomogą wam w oglądaniu i raczej byście nie chcieli CS-a z lagami. Znaczy, moim zdaniem. Ja bym nie chciał oglądać z lagami. Na przykład. Dalej. Czekajcie, bo zapomniałem, co miałem zrobić. <laughs> Arbuz. Moja koleżanka Smoothie lubi arbuzy. Pozdrawiam Smoothie, bo powiedziałem. <laughs> Dobra. Wiem, nie umiem nagrywać, nie umiem mówić, bo to jest pierwszy raz, więc taki trochę, no nie wiem co mówić, może tak powiedzmy. Nie umiem na razie tak gadać do was, bo że pierwszy raz nagrywam, o Jezu. Tak pierwszy raz nagrywam tak naprawdę, ja nie wiem co mówić do was, ja tylko tak informacyjnie ogólnie do was mówię, a reszta to wyjdzie w praktyce, tak, no. Głupi zombiak wydziumał mnie. <laughs> Dalej. Nie, w sumie powiem wam tak, że na przykład na innych kanałach ja jestem bardzo fajny, ale u siebie to już nie umiem gadać, nie? Bardzo cichy jestem, ja nie wiem co mówić. No ale dalej mówię, no bo to miał być ten informacyjny. Info, info. No to tak, może teraz coś o mnie, bo o grach to raczej się domyśli, już jak mówiłem z tymi lagami, to na razie będę tego Minecrafta nagrywał, tak, bo się nie opłaca. Chyba że ten Garry's Mod. Jeszcze. No to tak, o mnie. No to jak widać, po moim skinie jestem fanem super bohaterów, nie? Znaczy nie wiem, czy można to rozpoznać, ale no. Raczej tak. <laughs> Można to rozpoznać, że jestem fanem. O jest. Nie wierzę w siebie. Dobra, mniejsza. No to, jak mówiłem, po skinie można powiedzieć, że jestem fanem superbohaterów. Jeszcze, że jestem skinografem.
No, skinografem, no to w sensie, że robię skiny do Minecrafta, tak? I tyle mogę powiedzieć na razie o sobie. Więcej informacji nie mogę. A, jeszcze jestem IronMacho, tak. <laughs> Tylko tyle mogę powiedzieć o sobie. A, i pewnie zastanowicie się, jak powstał ten kanał. W ogóle czemu... No, zachciałem nagrywać. Bardzo proste. Zakład. Było raz tak. Wera do mnie mówi: Macho, kiedy nagrasz jakiś odcinek? Mówię: nigdy. No. I uznała tak, że zawsze Macho przyjmuje wyzwania. No to dostałem wyzwanie. Za 40 subów, kiedy dobijecie, będę nagrywał. No to... Teraz jak już jestem tutaj, to chyba wiadomo, że dobiliście tyle. Nie lubię mojego Wery, nie lubię cię Wera, nie lubię cię, bardzo cię nie lubię i kurna spadłem, mądry ja. Beznadziejny jestem dzisiaj, serio. Nie mam dnia do grania w Minecrafta, serio, bardzo, mam najmniejszą ochotę. No to tak. Chyba tyle mogę powiedzieć na razie, o Jezu, wywaliło mnie już. No chyba mogę na razie tyle powiedzieć o tym kanale, o mnie. No, w sumie tyle. Serio. <laughs> Tylko tyle mogę powiedzieć na razie. Ja. Przepraszam, <laughs> że nagrywam. Wiem, że bardzo nie chcecie, żebym nagrywał, ale jak mam zakład, to już muszę go wykonywać. <laughs> No dobra. No to mogę tylko powiedzieć tylko ostatnią rzecz. Elo, elo.